Konrad, już jutro pojedynek z Dąbrową Górniczą. Tego czasu od poprzedniego spotkania nie było za dużo. Jak go wykorzystaliście? Nad czym pracowaliście?
Myślę, że po, po wygranym, po wygranym meczu na pewno te, te nastroje są, są, są lepsze i taki spokój, spokój ducha na to, co, co się dzieje w tabeli. No to jakby drużyna z Dąbrowy totalnie inaczej gra, jakby też taktycznie potrzeba, potrzeba gdzieś to jakby znaleźć taki jeden, jeden mianownik, który, który, na którym jakby chcemy się mocniej skupić i który będzie, będzie ważny. Aczkolwiek oni mają indywidualności w swojej drużynie, którzy potrafią jakby indywidualnie zdobywać te punkty i, i tutaj mamy na myśli, czy to jest Williams, czy to jest Cowels, czy to jest Cheese. Są w stanie rzucić po dwadzieścia trzydzieści punktów, jak im tylko pozwolimy. Dwie wieże pod koszem, także, także to się nie zdarza, rzadko się zdarza, żeby dwóch zawodników, którzy mają około dwóch, dwudziestu, dwa, siedemnaście było w jednej drużynie, także ta drużyna ma potencjał, ma, ma to, żeby grać. Na pewno nie jest to szeroki, jakościowy skład, tylko ta, ale ta pierwsza piątka zawodników, pierwsza szóstka jest naprawdę solidna i na każdej pozycji mają zawodników, także, także myślę, że będzie, będzie, będzie ciekawie, no trzeba, na pewno trzeba zatrzymać tą całą trójkę i, i w pierwszej kolejności myślę, że Cowelsa, bo tam dużo takich akcji y, poza piłką y, jest, jest granych, taki no nietypowy jakby dla, dla, dla drużyn, y, też ruchach, zagrywkach i tak dalej, także tutaj na pewno no, będziemy musieli mocno, mocno popracować, resztę myślę, że według naszego planu i, i liczę, że no, ta skuteczność, o której jakby gdzieś tam rozmawialiśmy i pewne rzeczy, które są mocno naszą stroną, yy, będą działały, także o wynik wtedy jestem spokojny.
Tutaj też ważna będzie sprawa mentalna, bo zespół Dąbrowy Górniczej to każdy mecz gra z nożem na gardle. My mamy ten luz i ten luz może przynieść tę właśnie skuteczność za trzy.
No myślę, że to jest, to jest życie, to jest, to jest mecz, także tutaj jakby byśmy wiedzieli, co wcześniej będzie i jak będzie, to, to, to ciężko, to, to, to nie miałoby sensu jakby grać i tak dalej. No, ale tak jak mówiłeś, drużyna z Dąbrowy będzie no, ekstra zmotywowana, gra też u siebie. My tutaj po, po, po jakby tym jakby utrzymaniu się, powiedzmy to, bo to taki też mecz był utrzymanie, na pewno też coś zeszło, także myślę, że wszystko jest otwarte. Nie chciałbym jakby wpadać też w hura optymizm, bo kilka takich meczy, sytuacji w sezonie mieliśmy, że o dobra, już patrzymy w te play-iny i tak dalej. To się zawsze jakby <laughs> tak kończyło nie w tą stronę, co byśmy chcieli, także myślę, że trzeba tak spokojnie po prostu podejść do tego meczu, zagrać swoją koszykówkę, skupić się na sobie i tego bym sobie życzył, bo tak jak wspomniałem, już, już wcześniej mieliśmy takie myśli, nadzieje i, i wielkie, wielkie plany, że co, co będzie, a sprowadzało nas to na ziemię. Aczkolwiek no, wszystko jest w naszych rękach, mamy jakościową, e, jakościowych zawodników, e, znamy swoje mocne strony. Już jest końcówka sezonu, także, także my te, te elementy wszystkie mamy gdzieś tam przypracowane i rozwiązania, także liczę na dobrą postawę i, no i wygranie tego meczu.
Konrad, oby tak było i żebyśmy z Dąbrowy Górniczej wrócili zwycięzcy i ciągle spoglądali w tą górę tabeli, licząc na play-in.
Dokładnie, no szalony sezon, e, także liczę, że się skończy happy endem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.